Niektórzy twierdzą, że Jezus nigdy nie mówił o reinkarnacji. Jednak jeśli uważnie przyjrzymy się Jego słowom, zaczynamy dostrzegać pewien wzór, który wielokrotnie przewija się w Ewangeliach, choć nie wprost. Jezus mówił o odrodzeniu, o narodzinach na nowo, o życiu, które nie kończy się w chwili śmierci ciała. Te słowa, choć często interpretowane w sensie duchowego odrodzenia, mają w sobie pewien element, który wskazuje na kontynuację życia w formie, której ludzkie oko nie pojmuje od razu. Jezus powiedział: jeśli się nie narodzicie na nowo, nie możecie ujrzeć Królestwa Bożego. Te słowa, wypowiedziane do Nikodema, nie były metaforą wyłącznie duchowego przebudzenia w czasie życia doczesnego. Narodziny na nowo wskazują na proces, który nie ogranicza się do jednej ziemskiej egzystencji. Mówi o zmianie, o przejściu duszy do innej formy, o możliwościach, które istnieją poza tym, co widzimy. Jezus w ten sposób nie odrzucał idei życia po życiu, przeciwnie, ukazywał ją jako naturalny proces, który wymaga zrozumienia, uwagi i wyboru. W wielu miejscach Ewangelii Jezus odwołuje się do historii przeszłości jako do lekcji dla teraźniejszości i przyszłości. Przypowieść o Eliaszu, który już przyszedł, może być odczytana jako wskazanie, że dusza wielkich proroków nie zniknęła po śmierci, ale powróciła w innym ciele, by wypełnić misję. Jezus mówił o tym w sposób subtelny, nie formułując dogmatu, ale pokazując prawdę życia jako cykl, w którym wszystko jest połączone, a duch nie ginie, lecz przechodzi przemiany, by kontynuować swoje zadanie. W jego rozmowach z uczniami pojawiają się momenty, w których podkreślał, że to, co widzimy, jest tylko fragmentem większej rzeczywistości. Kiedy rozmawiał o stworzeniu, o duchu, o życiu wiecznym, używał języka, który nie ograniczał życia do jednego ciała ani jednego czasu. Każde słowo, które padało z ust Jezusa, prowadziło słuchaczy do zrozumienia, że życie jest cykliczne i że dusza doświadcza wielu etapów, zanim osiągnie pełnię zjednoczenia z Ojcem. Słowa Jezusa o przygotowaniu miejsca w domu Ojca również mogą być odczytane w tym kontekście. On nie mówił o jednym miejscu w niebie dla jednej formy życia. Mówił o ciągłym przemieszczaniu się, o przestrzeni, która wypełnia duszę, a której ograniczenia nie pojmuje ludzki umysł. Każde życie, każda egzystencja była dla Jezusa częścią większego planu, częścią nauki, do której człowiek jest zaproszony poprzez swoje wybory i doświadczenia. Jezus wielokrotnie mówił o duszy w taki sposób, który sugeruje, że śmierć ciała nie jest końcem doświadczenia, a jedynie kolejnym etapem w cyklu życia. Kiedy rozmawiał z Martą po śmierci Łazarza, mówił: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem.
Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Te słowa nie ograniczają się do późniejszego zmartwychwstania w formie cielesnej w dniu ostatecznym. Mówią o życiu, które kontynuuje się natychmiast po opuszczeniu ciała, o świadomości, która przenosi się dalej i może powrócić do świata materialnego w nowych okolicznościach, by wypełnić swoje zadania. Rozważając jego przypowieści, dostrzegamy kolejne wskazówki. Jezus mówił o ziarnie, które musi obumrzeć, aby wydać plon. Mówiąc o tym wprost, ukazywał proces przemiany życia. Ziarnko umiera w ziemi, by potem narodzić się w nowej formie, bogatsze, pełniejsze i zdolne do dawania owocu. Ten obraz można odczytać jako analogię do cyklu duszy, która przechodzi przez różne formy, różne życie, aby dojść do pełni swojego potencjału. Jezus używał prostych obrazów codziennego życia, aby pokazać prawdy uniwersalne, i tutaj wyraźnie mówi o kontynuacji, o cyklu, który nie kończy się wraz ze śmiercią ciała. W rozmowach z uczniami o moralności i odpowiedzialności, Jezus często przypominał, że to, co czynimy na ziemi, odbija się echem w życiu, które nastąpi potem. Nie mówił wprost o nagrodzie po śmierci w sensie materialnym, lecz o konsekwencjach, które przenikają przez kolejne doświadczenia duszy. Każdy czyn, każde słowo, każda myśl mają swoje odbicie w następnej egzystencji. Jezus pokazywał, że życie jest nauczycielką, a dusza uczniem, który powraca, by uczyć się dalej, doskonalić i wybierać inaczej tam, gdzie wcześniej popełniono błąd. Nie możemy pominąć także jego słów o Janie Chrzcicielu i Eliaszu. Jezus pytał, czyż Jan nie jest Eliaszem, który miał przyjść? To stwierdzenie wskazuje, że pewne dusze powracają, by dokończyć swoją misję. Nie w sensie, że ciało tej samej osoby wraca, lecz że duch, świadomość i zadanie, które niosła, pojawia się ponownie w świecie w nowej formie. Jezus nigdy nie potwierdzał teorii wprost, nie tworzył dogmatów, ale przez takie przykłady dawał do zrozumienia, że życie jest procesem ciągłym, że dusza nie znika, a przemiany i powroty są naturalnym porządkiem rzeczy. Również jego nauka o miłosierdziu i przebaczeniu nabiera głębszego sensu, jeśli spojrzymy na nią w kontekście życia po życiu. Jezus mówił, że każdy, kto przebacza i kocha, tworzy w sobie energię, która nie ginie. Ta energia wpływa na kolejne doświadczenia duszy, przygotowując ją do kolejnych wcieleń i nowych lekcji. Przebaczenie staje się więc mostem między życiami, a nie tylko jednorazowym aktem. Wszystko, czego doświadczamy, staje się częścią większego planu, którego pełnię dostrzegać możemy dopiero z perspektywy wieczności.
Jezus w swoich naukach często wskazywał na konsekwencje czynów człowieka w szerszym, duchowym kontekście. Mówił, że każdy, kto sieje dobro, zbiera dobro, a kto sieje zło, zbiera zło. Te słowa nabierają głębszego sensu, jeśli rozumiemy je jako mechanizm, który działa nie tylko w obrębie jednego życia. Dla Jezusa prawda była prosta, dusza nie przestaje istnieć, a to, co czynimy, odbija się w świecie duchowym i kształtuje przyszłe doświadczenia. To nie jest groźba ani kara, lecz naturalny porządek, w którym każda dusza uczy się poprzez konsekwencje swoich działań, powracając, by dojść do pełnej mądrości i jedności z Ojcem. W przypowieści o talentach Jezus pokazywał, że każdy człowiek otrzymuje pewien potencjał i odpowiedzialność. Jeśli dobrze go wykorzystuje, wzrasta, jeśli marnuje, traci. Interpretując to w kontekście życia po życiu, widzimy wyraźnie, że dusza nie kończy swojej drogi po jednym życiu. Powraca, by w kolejnych doświadczeniach wykorzystać to, czego się nauczyła, lub by naprawić to, czego wcześniej nie zrozumiała. Jezus nie mówił o tym wprost jako o reinkarnacji, ale przekaz był jasny: życie to proces nauki, a nauka ta wymaga czasu i kolejnych doświadczeń. Rozmowy Jezusa z uczniami ukazują, że już w ich czasach istniało zrozumienie powtarzających się cykli życia. Jezus wielokrotnie przywoływał historie proroków, uczonych i zwykłych ludzi, którzy już byli tu wcześniej w sensie duchowym. Kiedy mówił o Janie Chrzcicielu jako o Eliaszu, nie odnosił się do ciała, lecz do misji i ducha, które powracają, by dokończyć zamierzoną pracę. W jego nauce nie było miejsca na przypadek, każde życie, każda forma istnienia miała cel, każda dusza pojawiała się tam, gdzie jej doświadczenie było potrzebne do nauki lub nauczania innych. Jezus także wielokrotnie podkreślał, że nasze ziemskie życie jest tylko etapem. Mówił o Królestwie Bożym jako o rzeczywistości, która nie podlega naszym ludzkim ograniczeniom czasu i przestrzeni. Każdy, kto wchodzi w Królestwo Boże, przechodzi transformację, która nie jest jednorazowa. Narodziny na nowo, o których mówił, nie ograniczają się do momentu przyjęcia wiary czy duchowego przebudzenia na ziemi, one wskazują na cykl doświadczeń duszy, która rozwija się stopniowo, wchodzi w nowe życia, by coraz pełniej odzwierciedlać prawdę Ojca. Jego nauka o przebaczeniu i miłości wobec nieprzyjaciół nabiera dodatkowego znaczenia w tym kontekście. Jezus mówił, że kto kocha nawet wrogów i przebacza, tworzy w sobie energię życia, która jest niezniszczalna.
To, co człowiek daje innym, nie ginie, powraca do niego w różnych formach i w różnych momentach życia, często w kolejnych wcieleniach. W tym świetle każde życie staje się częścią większego planu, a nasza odpowiedzialność za czyny nabiera jeszcze większej wagi. Jezus wielokrotnie wskazywał, że życie to ciągły proces nauki i przemiany, że śmierć ciała nie oznacza końca życia duszy, lecz jej przejście na inny poziom doświadczenia. Mówił o sobie jako o drodze, prawdzie i życiu, pokazując, że życie duchowe ma charakter dynamiczny, nie kończy się w chwili odejścia z ziemi, lecz rozwija dalej świadomość i możliwości człowieka. Każdy, kto podąża jego nauką, zyskuje wgląd w porządek, który jest większy niż pojedyncze życie. W swoich przypowieściach Jezus często odwoływał się do tego, co niewidzialne, niewidoczne dla oczu, a jednak realne i działające. Opowiadał o sowach, ziarnach, rzekach, które przepływają przez wiele miejsc, o świetle, które wnika w każdy zakamarek. Te obrazy miały nauczyć, że życie duszy nie podlega ograniczeniom, które narzuca świat materialny. Każda dusza doświadcza kolejnych etapów, przechodzi przez wyzwania, uczy się miłości, cierpliwości i sprawiedliwości. To, co nazywamy śmiercią, jest w jego słowach tylko kolejnym przystankiem na drodze, kolejną fazą, która przygotowuje duszę do wyższych doświadczeń. Jezus wskazywał również, że powtarzające się doświadczenia mają sens, jeśli człowiek potrafi je zrozumieć i wykorzystać. Mówił o błędach, które prowadzą do nauki, o cierpieniu, które przekształca, o miłości, która oczyszcza. Każda lekcja jest częścią większego planu, w którym dusza powraca, by dojść do pełni zrozumienia, by w kolejnych życiowych doświadczeniach podejmować lepsze decyzje i doskonalić swoje serce. Jezus nie przedstawiał tego jako filozoficznej teorii, lecz jako żywą prawdę, którą można obserwować w świecie, jeśli patrzy się uważnie. Ostatnie nauki Jezusa wskazują na cel całego procesu. Mówił o Królestwie Bożym jako o rzeczywistości, w której nie ma końca, a wszystko, czego człowiek doświadcza, prowadzi do pełnego zjednoczenia z Ojcem. W tym królestwie każda dusza, która przeszła przez cykl nauki i doświadczeń, odnajduje swoje miejsce, swoje światło i pełnię swojego powołania. To nie jest obietnica ograniczona do jednego życia, lecz cała perspektywa wiecznego rozwoju, której Jezus dawał świadectwo przez swoje słowa i działania.
Na końcu, w kontekście życia i śmierci, Jezus zachęcał do spojrzenia poza ograniczenia ludzkiego rozumu. Mówił, że każdy, kto wierzy i podąża za Jego nauką, doświadcza życia w sposób pełny i nieprzerwany. Nie ma końca, nie ma zniknięcia, jest tylko ciągła transformacja, nauka, miłość i powrót do źródła, które daje wszystko, Ojca. Słowa Jezusa prowadzą do jednego wniosku: życie jest wieczne, duch nie przestaje istnieć, a każdy człowiek, każda dusza ma szansę powracać, uczyć się, kochać i wzrastać, aż osiągnie pełnię, której granic nie sposób zmierzyć ludzkim umysłem.